Marszałek województwa Adam Jarubas odwiedził zachodnią część regionu świętokrzyskiego. Spotkał się z mieszkańcami i przedstawicielami władz gminy Nagłowice w powiecie jędrzejowskim oraz Moskorzewa w powiecie włoszczowskim. Wizyta gospodarska miała na celu poznanie bieżących problemów, z jakimi borykają się te dwie gminy. Marszałek obejrzał także inwestycje realizowane ze środków unijnych oraz dotacji z Urzędu Marszałkowskiego. Wizytę rozpoczęło spotkanie z pracownikami Urzędu Gminy w Nagłowicach, podczas którego rozmawiano o problemach związanych z oświatą i bezrobociem. Wójt gminy Elżbieta Frejowska mówiła także o realizowanych inwestycjach.
Przedstawiałam panu marszałkowi właśnie te wszystkie inwestycje, które realizujemy, te problemy, które staramy się rozwiązywać. No jest ich tak dużo, że trudno jest wszystkie wymienić, no ale przede wszystkim budowa wodociągu gminnego, ujęcie już mamy wybudowane, teraz przystępujemy do budowy sieci, budowa Gminnego Ośrodka Kultury, ale i takie mniejsze projekty, jak chociażby realizacja tego projektu, w którym tutaj jesteśmy, to jest świetlicy wiejskiej we wsi Deszno. Jak widać, jest pięknie urządzona, dzieci chętnie tu przychodzą i myślę, że takie projekty są ważne właśnie dla mieszkańców wsi.
Po spotkaniu delegacja zwiedziła Bank Spółdzielczy oraz nowy budynek Gminnego Ośrodka Kultury, który jeszcze w tym roku zostanie oddany do użytku.
No jest to budynek wielofunkcyjny, bo nie jest tylko ośrodek kultury, będzie tam również siedziba Ochotniczej Straży Pożarnej Nagłowic, który jest w krajowym systemie, a więc musi mieć odpowiednie warunki. Będą również pomieszczenia konferencyjne, a więc jest to obiekt ogólnoużytkowy na potrzeby całej gminy.
Marszałek odwiedził także uczniów gimnazjum imienia Mikołaja Reja, gdzie został niezwykle ciepło powitany.
Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nam tu radzi. Idziemy do was pieśnią, co nigdy nie zawodzi, bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność do skochania się rodzi.
Pan marszałek województwa, pan Adam Jarubas.
Też chodził do szkoły.
Powiem tak, nie ma słońca, ale ten zegar działa. To jest dziwne, panie marszałku, ale on działa, naprawdę.
Kolejnym punktem wizyty było spotkanie z rolnikami i sołtysami gminy w Desznie. Marszałek notował zgłaszane problemy oraz odpowiadał na pytania dotyczące wsi i rolnictwa.
To okazja do tego, żeby również porozmawiać o bardzo szczegółowych sprawach związanych właśnie z doradztwem rolniczym. Dzisiaj wiele takich problemów zostało mi naświetlone, a z uwagi na to, że nadzorujemy Część doradztwa rolniczego będę mógł na bieżąco też w porozumieniu z kolegami niektóre rzeczy poprawić. Także bardzo ważne spotkanie, widać tutaj energię, widać pomysły, bardzo przedsiębiorczą panią wójt. Także cieszę się, że mogłem tutaj odwiedzić tę gminę.
Bardzo ważne, że pan marszałek spotyka się z ludźmi. To jest bardzo ważne, ponieważ inaczej się odbiera sprawy, które właśnie na takim spotkaniu przekazują mieszkańcy, przekazują rolnicy. To są problemy życia codziennego i myślę, że to jest naprawdę bardzo ważne i dla pana marszałka, i dla tych mieszkańców, że mogą te problemy określić, nazwać. Ja oczywiście, tak jak już powiedziałam, jestem bardzo zadowolona z tej wizyty. No i pan marszałek, myślę, że ogólnie dobre odniósł wrażenie.
Z Nagłowic marszałek udał się do sąsiedniego Moskorzewa, gdzie spotkał się z wójtem Jarosławem Klimkiem. Rozmowa dotyczyła realizacji projektów drogowych i wodociągowych, finansowanych z Urzędu Marszałkowskiego. Po spotkaniu delegacja odwiedziła gospodarstwo Rafała Grochowiny w Jadwigowie, jednego z najbardziej rozwojowych rolników w gminie Moskorzew. Marszałek obejrzał gospodarstwo oraz rozmawiał na temat problemów w rolnictwie.
Tutaj część trzymam na, na, na wysokiej ściółce, czyli tutaj już tuczniki.
A tam jeszcze mniejsze są też, tak?
Tam są jeszcze mniejsze, ale to może przez paszarnię wejdziemy.
Mhm.